W poprzednim filmie na pewno pojawiły się pytania, skąd wziąłem mapy. I wam odpowiadam, że znalazłem darmową aplikację w sklepie Play, tak, na której są mapy. Aplikacja według mnie jest bardzo dobrą aplikacją. Mamy tutaj podkategorię Adventure Maps. Na przykład kostka. I możemy sobie ją pobrać. To wam pobiorę. The Cube. To pewnie będzie dziś ostatni filmik. Wchodzimy w Minecrafta i ona powinna się pojawić na samym końcu światów. O, jest The Cube. Long time ago. Ago. No i gdzieś powinna się pojawić jakaś struktura. Nie mogę latać, ponieważ dali mi survivala. No, coś się ścięło. Goła owca? Sorry, ja nie steruję. Musiałem wyjść, wrócę. No nie.